Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja. Na Netflixie nieustannie pojawia się masę seriali animowanych. Większość z nich okazuje się być dużym hitem, ale oprócz tych dużych tytułów jesteśmy w stanie wychwycić małe, niepozorne perełki. A dzisiaj właśnie o takiej mniejszej perełce, jaką jest Hilda. Zapraszam. Hilda została stworzona przez Luke'a Pearsona. Najpierw jako seria komiksów, a następnie została przełożona w formie kreskówki. Bardzo dokładną adaptację swoją drogą. Serial animowany ma naprawdę niewiele zmian względem komiksu. Nawet główne wątki komiksu są głównymi wątkami poszczególnych odcinków. I trudno się dziwić, jeśli twórcą kreskówki jest ten sam gościu, który stworzył komiks. Co bardzo cieszy, bo wiemy, że nic nie zostanie pominięte lub drastycznie zmienione. Pokrótce historia opowiada o niebieskowłosej dziewczynce, która całe swoje życie spędziła mieszkając w dziczy z mamą i musi przeprowadzić się do miasta z pewnych przyczyn. Kreskówka ta została stworzona przez Brytyjczyka, ale inspiracji bynajmniej nie czerpie z bogatego folkloru angielskiego, ale z folkloru skandynawskiego. Sama historia dzieje się w późnym wieku XX właśnie gdzieś w Skandynawii, ale jest to alternatywna rzeczywistość, bo razem z ludźmi tutaj żyją sobie mityczne stworzenia ze skandynawskich legend. Ludzie żyją sobie z magią i magia tutaj nikogo nie dziwi i jest na porządku dziennym. Jeśli chodzi o klimat serii, to porównałabym go do zdecydowanie Most do Terabithii, Zabijam Gigantów, Za bramą ogrodu, Wodogrzmoty małe lub gry In the Woods. Poza tym widać tutaj potencjalnie inspirację twórczością Miyazakiego. Muzyka. Muzyka w tej kreskówce jest bardzo subtelna, spokojna, melancholijna i wspaniale współgra z klimatem serii. Jeśli chodzi o efekty dźwiękowe, na przykład Tweak, ten śliczny liso-jeleń, który przypomina mi trochę kotkę Fatum z Ruby Gloom, również wydaje charakterystyczne dźwięki, kiedy się porusza. Ogólnie staram się już nie mówić o oryginalnych aktorach głosowych, ale tutaj należy wspomnieć, że wszyscy mówią z perfekcyjnym brytyjskim, co jest piękne. A oprócz tego nie wiem, jak w polskiej wersji sobie z tym poradzono, ale w oryginale głosy są tak doskonale dobrane, że jesteśmy w stanie stwierdzić osobowość danej postaci tylko na podstawie głosu. Animacja. Animacją zajęło się studio Mercury Filmworks. To samo studio, co tworzy serial Zaplątany, co też można zauważyć w artystycznym stylu przypominającym rysunki, które obie serie mają. Kreska ma imitować komiks i jest próbą przeniesienia stylu z komiksu. Ma limitowaną paletę barw, co jest popularne przy komiksach, gdzie chce się oszczędzać na kolorach. I kontury wyglądają tutaj, jakby były rysowane ołówkiem. Nie są takie gładkie jak w typowych kreskówkach amerykańskich. To ma nam pozostawić wrażenie ruszającego się komiksu. Kolory są ciepłe, jesienne, pastelowe w ciągu dnia i bardzo niebieskie w nocy. Animacja jest niesamowicie płynna. Ogólnie cały styl jest bardzo uroczy i śliczny oraz unikalny. Różni się bardzo od tradycyjnych kreskówek. Jest dopracowany ale bardzo uproszczony. Tą prostotę widać w projektach postaci, w tłach, a nawet w animacji, kiedy na przykład widzimy postacie z daleka, zamiast całych oczu widzimy tylko dwie kropki. I w ogóle nie przeszkadza to w całościowym odbiorze. Projekty postaci też są niczego sobie, bardzo delikatne. Nawet jeśli Hilda spotyka potwora, to w dalszym ciągu nawet te potwory wydają się być łagodnymi stworzeniami i są miłe dla oka. Ogólnie świat przedstawiony jest magiczny, baśniowy, pełen dziwnych stworzeń, jak mówiłam, wprost ze Skandynawii. Na przykład nysy, które są mieszkańcami naszych domów i pochodzą z nordyckiego folkloru. I tutaj mała ciekawostka, jeśli chodzi o nysę, bo w serialu wyszło, że wszystkie nysy nazywają się Tontu i chodzi tutaj o to, że Tontu to jest po prostu inna nazwa na nysę, która pochodzi z języka szwedzkiego w tym wypadku. Oprócz nys mamy mary nocne, które są nastolatkami, magiczne myszy, elfy, giganty, latające stworzonka, drewnianego człowieka, a to wszystko jest takie piękne, a cała ta magia jest codziennością dla mieszkańców tego świata. Świat przedstawiony jest ciekawym światem z własną logiką i własnymi zasadami. Nic tutaj nikogo nie dziwi. Fabuła. Kreskówka ta fantastycznie przedstawia i zamyka w sobie sens beztroskiego dzieciństwa. Jest prosta i magiczna. Przedstawia nam historię ciekawskiej dziewczynki żyjącą za pan brat z magią, która musi mierzyć się z problemami codzienności. Pokazuje nam również przetwarzanie dosyć złożonych doświadczeń emocjonalnych, jeśli chodzi o bycie dzieckiem. Twórcy tej kreskówki powoli budują historię. Nic nie jest na siłę przyspieszone, wszystko ma swój powód i dzieje się we własnym tempie. Kreskówkę zaczynamy od poznania Hildy i tego, jak jej się żyje na łonie natury wraz z mamą. Hilda oczywiście uwielbia takie życie. Następne odcinki przedstawiają sytuację, kiedy mama z Hildą muszą się wyprowadzić do miasta. I jest to historia o dorastaniu, zostawianiu swojej sfery komfortu, świata, który zna się od dziecka i przystosowanie się do nowych zasad, nowego środowiska. I oprócz tego pokazuje nam, jak radzić sobie z nawiązywaniem relacji z innymi ludźmi. Relacje są wspaniale nakreślone w tej historii. Główni bohaterowie mają piękną dynamikę, wpływają na siebie nawzajem, na swoje decyzje, mimo że są kompletnie inni, udało im się nawiązać przyjaźń, która ma swoje wzloty i upadki i radzi sobie z tym wszystkim w charakterystyczny dla dziecka sposób. Oprócz tego poznajemy postacie, które są częścią tego magicznego świata. Hilda jest w stanie nawiązać przyjaźń z każdym stworzeniem. Mamy mini elfa, który jest tym głosem rozsądku, mimo że jego rozsądek podlega dyskusji. Mamy magicznego kruka, który zmaga się z załamaniem tożsamości, inteligentnego i sarkastycznego drewnianego człowieka, który mimo bycia narcyzem dalej zaprzyjaźnia się z Hildą. Każdy z nich ma swoją własną historię i wpływa na fabułę. I każdy ma swoje 5 minut. I nie są to tylko jednoodcinkowe postacie, ale często powracają. Kreskówka pokazuje nam, jak dobrze jest być innym i wyjątkowym i że mimo bycia wystawionym na ocenę innych powinno się działać według własnych zasad i racji i być im wiernym. Oprócz relacji przyjacielskich mamy tutaj doskonale nakreśloną relację rodzicielską. Relacja matka-córka w tym wypadku jest wzorcowym, perfekcyjnym rodzicielstwem. Mają one cudowną relację opartą na wzajemnym zaufaniu. Córka jest córką idealną, a matka wspiera ją i jest przede wszystkim przyjaciółką. Mimo pracy poświęca jej sporo czasu. I to nie jest czas poświęcony tylko na zrobienie jedzenia i zapytanie, co tam w szkole, ale matka rzeczywiście spędza z nią czas i uczestniczy w jej przygodach, pomaga jej, mimo że mogłaby być w tym wypadku zła na nią. Oprócz tego widzimy, jak z nią się bawi, gra w gry planszowe, więc naprawdę dużo czasu z nią spędza. Humor w tej serii jest bardzo subtelny i bardzo brytyjski. Nie ma tutaj miejsca na te wszystkie dziwne sytuacje wyciągnięte z kosmosu czy grubiański humor, który znamy z amerykańskich produkcji, a mimo to cała seria jest nadal uroczo zabawna. Oprócz tego również i w tej serii mamy pewne teorie spiskowe, że Hilda jest wiedźmą, bo jako jedyna ma niebieskie włosy w serii, ale jak dla mnie to tylko zabieg kosmetyczny i nie ma jakiegoś większego znaczenia jak tylko styl. Z drugiej strony Hilda ma pewne zdolności wiedźmowe, chociaż znowu nie znaczy, że inne postacie w serii ich nie mają, zwłaszcza że nikogo rzucanie zaklęć nie dziwi. Hilda jest nieustraszona, więc łatwiej jej idzie te całe czarowanie, bo niczego się nie boi. Potrafi łatwo nawiązać przyjaźń z każdą magiczną postacią. Plus w jednym odcinku po wykonaniu odczynienia uroku magiczne myszy zostały z nią, weszły jej do kieszeni, mimo że nie powinny. Co daje nam poczucie jakiejś tajemnicy, którą mam nadzieję rozwiążą w przyszłym sezonie. Oprócz tego nie znamy jej ojca. Może on jest magiczny, lub Hilda była adoptowana. Ludzie w mieście, mimo że żyją z magią na porządku dziennym, niekoniecznie ją tolerują, więc jest możliwość, że Hilda i jej mama mieszkały w lesie na odludziu w domu zbudowanym przez dziadka, bo może dziadek był magiczny i musiał usunąć się z miasta na jakiś czas z powodu swoich zdolności. Więc mamy tutaj taki zalążek tajemnicy, sekretu i mam nadzieję, że rozwiążą go w kolejnym sezonie. Podsumowanie. Hilda to taka kreskówka, którą ogląda się dla relaksu, szczególnie po tym, jak obejrzało się jakąś niesamowicie intensywną serię. Jest idylliczna, magiczna, baśniowa, bardzo nostalgiczna i klimatyczna, pozostawiająca nas z poczuciem melancholii i wspominkami z naszego dzieciństwa. Idealna na jesienną handrę czy po prostu spokojny wieczór. Oprócz tego jest urocza i śliczna. Warto ją obejrzeć, bo jest urzekająca. Świat, który w niej stworzono, jest tajemniczy i barwny. Postacie są tutaj świetnie przedstawione i kreskówka mimo swojej prostoty jest bardzo oryginalna i wyjątkowa. A fabuła, mimo prostej historii, jest w stanie nas zaangażować, wciągnąć do tego stopnia, że nie oderwiemy się od seansu. Jak już wspomniałam, kreskówka bazowana jest na komiksie i już wiemy, że drugi sezon będzie obejmował komiks Hilda i Kamienny Las, ale tu pojawia się problem, ponieważ kolejne komiksy jeszcze nie zostały wydane. Następny komiks, który powinien pokryć sezon drugi, będzie wydany jakoś w tym roku i będzie o tytule Hilda i Król Gór. Więc ze względu na to, że musimy czekać na kontynuację komiksu, na drugi sezon Hildy, który został potwierdzony, również musimy czekać, bo został zaplanowany na jakiś późny czas 2020 roku. Ja nie mogę się doczekać, kreskówka ta naprawdę mnie ujęła i mam nadzieję, że Was też. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście tą kreskówkę i co o niej sądzicie. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na wszystkie media społecznościowe. Patronite, Discord, Facebook, drugi kanał. A oprócz tego zapraszam Was serdecznie na kanał z podcastami, który tworzymy z Trickster. Jeśli lubicie słuchać podcastów i lubicie animacje, to jest to idealne miejsce dla Was. Mam nadzieję, że tam zajrzycie. Dziękuję i zapraszam Was po więcej. Cześć!